Pandemia w pierwszej kolejności uświadomiła, że demokracje mają charakter fasadowy, że te wszystkie gwarancje konstytucyjne naszych praw i wolności nie mają w świecie tak zwanym wolnym większego znaczenia, jeżeli nie było wcześniej odpowiednich zabezpieczeń dla nieprzekraczania przez władzę granic, które były bardzo łatwo przesuwalne, takie jak przenikanie wirusa na cały świat. Stąd przede wszystkim pandemia to jest moment uświadomienia sobie upadku świata demokratycznego, do którego nie powrócimy, nawet jeżeli zostaną przywrócone możliwości podróżowania, bo już te technologie, które zostały zastosowane nie tylko przy sieciowej sprzedaży towarów, ale przede wszystkim zostały udoskonalone do kontroli obywateli, do tego, co się dzisiaj dzieje w Chinach, że nawet pieniądz elektroniczny, który jest emitowany przez komunistyczny rząd, będzie służył do śledzeniu obywateli, ich aktywności, a wprowadzenie dodatkowo terminu ważności tego pieniądza pozwala na niezwykle zaawansowany poziom inżynierii, przede wszystkim społecznej. Demokracje w pandemii poszły śladami najgorszych krajów autorytarnych czy wręcz totalitarnych pod pretekstem ochrony naszego życia i zdrowia. I okazało się, że polityka wcale nie jest oparta na wiedzy, bo gdyby tak było, to już na samym początku wystarczająco dużo znalazło się naukowców i lekarzy, którzy wskazywali na błędny kierunek działań. I dzisiaj po 2 latach widać, jak absurdalne i szkodliwe były to działania i dla życia społecznego, i gospodarczego. Niemniej zostały podjęte tylko po to, żeby pozbawić nas, jak widać, dużej części tej iluzorycznej wolności, z której się cieszyliśmy i której symbolem były otwarte granice i możliwość podróży bez paszportu i wiz. Ten świat demokratyczny sprowadzał się do tych symboli, ale jak widać dzisiaj zbliża się do państwa chińskiego, które przy nowoczesnych technologiach dostarczonych między innymi przez tak zwany Zachód osiąga najwyższe poziomy, które nie przewidział Orwell w swojej instrukcji, bo tak należy odczytywać rok 1984. I o ile dzisiaj korzystamy ze zdobyczy technologicznych dla ułatwienia sobie życia, to one, tak jak przy wnikaniu w czeluść, to ta czeluść w pewnym momencie przejmuje kontrolę nad naszym życiem i ten cały elektroniczny, wirtualny świat w dużej mierze dzisiaj już opanowany też przez rządy, przejął kontrolę nad naszym życiem.